To była ogromna radocha e, przede wszystkim i e, poczucie wolności. E, słuchajcie, to, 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 to były niesamowite chwile. E, było to, mam nadzieję, też widać e, w telewizji. No jakby nie, nie, nie da się tej, tej przygody porównać do niczego innego, bo nawet jeśli podróżujemy sami, to jednak podróżujemy sami.
A jak się czuje?
To też nie jest, nie jest rejestrowany każdy ruch, każda godzina, a tutaj... E, A tu było fajne to, że ja mam dla siebie też pamiątkę z tego wyjazdu w postaci całego programu.
Wiele osób, nie wiem, czy właściwie ktoś w ogóle dawał waszej parze szansę na taki sukces w programie. Raczej wszyscy chyba obstawiali, że gdzieś wasza przygoda skończy się na początku, a tutaj zaskoczyliście.
Dlaczego?
No nie wiem, takie były, wiesz, jakieś takie typowania.
Dlaczego? Nie no, takie typowania, znaczy tak, nikt, przede wszystkim nikt nas nie podejrzewał o to, że przewieziemy tą wielką kostkę lodu.
Br...
E, no ten program nie polega tylko i wyłącznie na, na umiejętności, e, znaczy na siłowych historiach, jakby to tutaj też czasami trzeba, trzeba pomyśleć, pokombinować. E, tak jak powiedział Michał Żurawski, trochę to jest tak, że do finału dostają się cwaniaki.
Pamiętaj, że mówisz o sobie teraz.
No oczywiście mówię o sobie, no ale jakoś trzeba było przetrwać ten program.
No i bryłę lodu udało się przewieźć i finał zapewniony był.
No między innymi dzięki temu, że nie, presją nie był czas, e, mogłyśmy wymyślić, wymyśleć sobie, e, gdzie lepiej jest się zatrzymać. Zatrzymałyśmy się w większym mieście, gdzie były większe lodówki, e, a potem jeszcze po drodze miałyśmy szczęście, że spotkałyśmy faceta, który, który ofiarował nam jeszcze, jeszcze więcej lodu, którym mogłyśmy okryć nasz lód, duży. W związku z tym, no to też kupa szczęścia, myślę.
Czy odbywając ten ostatni wyścig, tę ostatnią prostą, miałaś cały czas nadzieję, że to wy staniecie i uderzycie w ten gong, czy jednak e, myśl, miałaś taką myśl, że kurczę, chłopaki nas i tak wyprzedzą?
Nie no, z takim podejściem to, <laughs> z takim podejściem to równie dobrze mogłyśmy zostać na tym masażu. E, nie no, oczywiście walczyłyśmy do końca, mam nadzieję, że to było widać. E, zawsze się śmiejemy, że e, przegrałyśmy o zakładanie stanika po masażu. <laughs> Także poszło o stanik, drodzy <laughs> widzowie.
To było lekkie rozczarowanie?
Nie, absolutnie. My sobie, myślę, gdzieś tam nawzajem kibicowaliśmy. Poza tym chłopakom się należało jak najbardziej. Oni, oni byli osobami, znaczy ja ich nazywałam włóczykijami, włóczykijem nazywałam Michała i często, szczerze mówiąc, od Michała trochę ściągałam, tak jak w szkole. Jak na przykład pisał sobie nazwę miejscowości na, na ręku, to ja też to robiłam razem z Marysią. Także każdy od każdego trochę ściągał, no to, to, jest, to jest tak jak czasami przy, przy, jak z przetrwaniem szkoły, no, że czasami trzeba niestety pokombinować.
Pokombinować.